Jeżeli ja sobie na to pozwalam, jeżeli ja mam prawidłowy obraz Stwórcy, jako tego cierpliwego ojca, który prowadzi swoje dziecko, a nie nakazuje być jakimś od razu. Jeżeli nie projektujemy obrazu swoich rodziców, czy dziadków, czy opiekunów na Boga Ojca, to nie będziemy też tego robić z innymi ludźmi, tylko będziemy bardziej współczujący, bardziej cierpliwi, ponieważ sami dla siebie tacy jesteśmy. Naprawdę tego Wam życzę, bo, bo ja to w sobie noszę i, i rzeczywiście yy, nie jest oznaką słabości zablokować jakiś profil, czy, yy, czy po prostu wyrazić swoje zdanie yy, osobom, które nas nękają, bo na dobrą sprawę yy, jakby oni sami się ze sobą męczą i, <clears throat> i czasami trzeba im to ułatwić, odcinając gdzieś po prostu dostęp, <clears throat> dostęp do nas, bo oni po prostu zataczają kółko jak taki chomik w kołowrotku, mm, po prostu szukając zagrożenia na zewnątrz, które powoduje w nich to, jacy są. <clears throat> A tak na dobrą sprawę to, to, to nie my to powodujemy. My wszyscy dojrzewamy, jesteśmy rodziną i na dobrą sprawę każdy z nas może sobie usiąść obok siebie, mieć różną słabość. <clears throat> Jeżeli w nas będzie ta akceptacja procesu, to my po prostu możemy trzymać się wszyscy za dłonie, nawet mając podobne słabości. I nie, mów, nie mówić do tej osoby obok, słuchaj, nie możesz koło mnie siedzieć, bo ty śmierdzisz tą słabością, tylko możesz podać tej osobie dłoń, możesz się przed nią otworzyć, powiedzieć, gdzie jesteś w drodze, ale problem polega na tym, że wielu ludzi udaje przed Bogiem, że są skromni, że są czyści, że nie patrzą pożądliwie na inną kobietę, że są po prostu tacy, wiecie, rozmodleni i tak dalej, charyzmatyczni. I teraz zgrywają takich przed Bogiem, w środku męczą się i wszędzie po prostu widać ta, tą frustrację, tą złość pod wpływem tego, że życie pokazuje im, jacy są, że nie stanęli tak naprawdę w tym procesie, w tej cierpliwej miłości, nie przeprocesowali tego w sobie, ale już w momencie, kiedy Jezus zapytał młodzieńca, czy jesteś gotów mi oddać te posiadłości, to my mówimy tak, jestem gotów. Czy na pewno? Czy na pewno spotkałeś się z tak wieloma ranami, które ciebie posiadały, że mówisz, że jesteś gotów oddać to wszystko Jezusowi i być skromny, porządny, nie patrzeć pożądliwie na kobietę, być tak rozmodlony, uczestniczyć w tak wielu wydarzeniach? Nie pozwoliłeś sobie na proces, na upadki, na ukochanie siebie w tym, że tak powiem, epizodzie mm, chwiejności, która też jakby pokazuje nam tą pokorę, że nie jesteśmy zależni sami od siebie, lecz od miłości Bożej, która jest bezwarunkowa. Więc pozwólmy sobie na to, a wtedy będzie w nas prawdziwa wolność.